Czasami czuję, jakby w moim sercu deszcz padał, jakbym całe życie biegł, biegł i nie stawał. Może padnę na zawał albo prześpam się fetą, może spadnę ze skarpy rozpędzoną korwetą. Czasem mam w sercu przeciąg, wiesz, muszę przewietrzyć zapach, który został z kilku ostatnich dziewczyn. Czuję w sercu teksty te, czuję te bity. W tym jednym małym sercu wielka miłość do muzyki. Czuję, że to usłyszysz i czujesz moje emocje. Czuję, że przez tą wenę znowu zarwę dzisiaj nockę. Mogę pierdolić pościel, tak się nie wysypiam. Nie wiem, czy przez bezsenność, czy moje tempo życia. Widzę światło księżyca, mam jego pełnię wokół. To skreślony apostoł wśród fałszywych proroków. Stoję na dachu bloku, jakby na świata szczycie. Tylko nie mogę skoczyć, czuję, że kocham życie. Poczuj to na bicie, tak jak i ja to czuję. Poczuj w swojej głowie, jak ci do niej rapuję. Poczuj kryształową kulę, potem rzuć ją o ziemię. Popatrz rozbite szkło, życie to przeznaczenie. Poczuj to na bicie, tak jak i ja to czuję. Poczuj w swojej głowie, jak ci do niej rapuję. Poczuj kryształową kulę, potem rzuć ją o ziemię. Popatrz rozbite szkło, życie to przeznaczenie. Czuję ogromną wenę, chyba wiem, co miał Szekspir. Gdy zamykam oczy, to widzę w głowie te teksty. Dzisiaj ten poziom większy jest niż 2 lata temu. Jak moja wena po przesłuchaniu całego.